E, rozebrałem ponownie silnik w trzydziestce i muszę powiedzieć, że ten silnik znacznie lepiej pracował niż wyglądał wewnątrz. E, właśnie zawiozłem głowicę do regeneracji. E, niby można kupić jakieś tam głowice tam za trzysta parę złotych już, ale chciałem, żeby zrobić tą oryginalną. Jeżeli się oczywiście uda, bo być może, że coś jest jeszcze z nią tam nie tak. A z tego, co się dowiedziałem, taki kompleksowy remont wszystkiego, gniazda, e, prowadnice, zawory, gładź, e, szlifowanie zaworów właśnie pod te gniazda, to maksymalnie wyniesie trzysta pięćdziesiąt złotych. Także trzeba będzie na nią poczekać, dopiero pewnie we wtorek będę wiedział co i jak, jak to wygląda. E, wyciągnąłem tłoki, e, ale to tam później jeszcze to wam pokażę co i jak. Kupiłem zestawy naprawcze. Pewnie wybór niektórych z was zaskoczy, ale postaram się wytłumaczyć, dlaczego tak zrobiłem. E, jeszcze tam muszę wymienić szpilki głowicy, ponieważ e, dwie szpilki dosyć mocno skorodowane są i najprawdopodobniej no boję się, że nie da się osiągnąć na nich prawidłowego momentu dokręcenia, że coś się urwie. Także udało mi się wszystkie powykręcać, chociaż z jedną szpilką to było nieciekawie, bo siedziała bardzo mocno i było ryzyko, że po prostu się ukręci przy wykręcaniu, ale na szczęście się udało. E, także no trochę mam przerwę, ponieważ się przeziębiłem, więc nie będę za bardzo dzisiaj nic jeszcze tam rozkręcał dalej. E, a mam problem z wyciągnięciem tulei starych, cylindrowych. Tak siedzą, że nawet no nie drgną, więc e, będę musiał dorobić sobie jakiś ściągacz do tego, żeby je wyciągnąć. <clears throat> Więc powolutku wszystko się ogarnie. E, kolektor wydechowy muszę kupić nowy, bo ten oryginalny się już nie nadaje do użytku, tak samo tłumik. Także takie pierdółki od razu się powymienia. Nie wiem jeszcze, czy nie będę musiał wymienić tego korpusu od e, termostatu, ponieważ też jest dosyć mocno utleniony. E, zobaczę, spróbuję go wyczyścić. Jak się uda jakoś tam w miarę to będzie wyglądało, to zostawię, a jeżeli będą takie głębokie wżery, to po prostu wymienię.
Także chyba na, na razie tyle. Jeszcze zrobię jeszcze kawałek może o tych właśnie tłokach, jak, jak wyglądają i właśnie o tych zestawach nowych naprawczych. No i na razie tyle. Udało mi się dzisiaj wyciągnąć tuleje cylindrowe. E, musiałem do tego celu dorobić sobie ściągacz, ponieważ dosyć mocno siedziały. E, I niestety jest jeden mały problem z blokiem, a mianowicie tamte powierzchnie uszczelniające bloku z tuleją są skorodowane dość mocno i chyba to była właśnie główna przyczyna dostawania się wody do oleju. No i niestety nie wiem za bardzo, co z tym zrobić. W sumie rozmawiałem dzisiaj z Przemo Traktor, jak on sobie radzi z takimi rzeczami. No i generalnie są trzy opcje do wyboru. Wymiana bloku. A z takiego powodu, że ja bym chciał, żeby ten oryginalny tutaj został, to w sumie zostają już tylko dwie możliwości. Jedna z możliwości jest taka, żeby po prostu oddać blok do warsztatu, który by rozwiercił i wstawił tulej tutaj, żeby po prostu była nowa powierzchnia, z którą się uszczelnia z tuleją blok. No i ta ostatnia opcja to jest uszczelnienie za pomocą pasty uszczelniającej, na przykład tam Dirko czy Victor Reinz. I podobno to też zdaje, zdaje egzamin. Także muszę się nad tym zastanowić, co tutaj zrobić. W poniedziałek trochę podzwonię po firmach zajmujących się obróbką bloków, czy takie coś, bo w ogóle by mi tutaj zrobili gdzieś w okolicy. Tutaj są wżery, ale właściwie one w niczym nie przeszkadzają, bo i tak się uszczelnia tutaj na, na tulejach głowica. No i w zasadzie mam nad czym myśleć przez, przez niedzielę. Co z tym fantem zrobić. No nic, zobaczymy. Pokażę Wam jeszcze, jak wyglądają tłoki, które wyciągnąłem z tego silnika.
E, czyli tak. Tutaj widać, że pierwszy pierścień ma już spory luz w tłoku. No, czyli po prostu tłok się wybił na tym, na tym pierścieniu. Także już kompresja miała prawo uciekać. E, co więcej, pierścień olejowy jest praktycznie starty na zero, więc no już mocno zużyty jest. Ten pierścień na dole jest trochę w lepszym stanie, ale generalnie to właśnie tutaj widać, że ten pierwszy, pierwszy pierścień najbardziej jest zużyty. No i ten olejowy. E, tłoki oczywiście e, zostały zrobione już nie tak jak były w oryginale, że jeden tutaj, jedno to wycięcie na zawór jest mniejsze. W oryginale było tak, że bo ogólnie w głowicy C trzysta trzydzieści jest jeden zawór większy, drugi mniejszy. I tak samo właśnie jest w tłokach, że jest po prostu inny tłok na pierwszy cylinder, inny tłok na drugi cylinder. Ogólnie tutaj dwa tłoki są identyczne, są dokładnie tej samej wielkości, także tutaj nie ma problemu z jakimś tam zamienieniem. No ale powiększa nam się trochę komora spalania, objętość komory spalania, co raczej jest negatywnym zjawiskiem. To tak, następny tłok to jest tłok z cylindra drugiego. Jak widać, delikatnie przytarty. Tutaj widać mocniej przytarty. Najprawdopodobniej ma to związek z tym, że kiedyś uszkodzeniu uległa tutaj pompa wodna i po prostu nie był dostatecznie chłodzony ten silnik. Tu jest taka sama sytuacja. Jest taki luz w tłoku. No tutaj pierścień olejowy to już praktycznie jest starty na zero. Ten jest też w trochę lepszym stanie, tak jak w tamtym tłoku. No ale tu już ewidentnie to wymagało wymiany.
E, jeszcze do naprawy mam jedno, jeden korbowód. E, jeden jest w bardzo dobrym stanie, zero jakiegokolwiek luzu na sworzniu. Natomiast w drugim, e, właśnie na tym drugim cylindrze jest e, ta tulejka wewnątrz delikatnie jakby się przekręciła i jest na niej luz. Więc e, umówiłem się tam w firmie, która robi mi głowicę, że jak będę jechał po odbiór głowicy, to mi po prostu tam od ręki zrobią tamtą tulejkę, wprasują, rozwiercą na wymiar sworznia, żeby to było elegancko zrobione. No i odnośnie tych tłoków to jest na tyle. Do trzydziestki kupiłem parę rzeczy już. Uszczelka miski olejowej, uszczelka pod głowicę, termostacik, coś takiego. Jeszcze muszę dokupić uszczelkę i taki tutaj pierścionek z drugiej strony do niego. Jednak kupiłem też obudowę termostatu. Jednak tamta oryginalna już po prostu była za bardzo utleniona. Uszczelka pod pokrywę zaworów, gumowa. Jakoś do tych korkowych nie jestem przekonany. Podkładki zabezpieczające śruby korbowodów, uszczelki kolektora wydechowego. To jest króciec do tłumika, podkładki pod tuleje. Niestety nie było ich w zestawach naprawczych. To uszczelka pod kolektor ssący. A to jeszcze pod termostat, pod wydechowy, pod ssący, filtr, łącznik gumowy do przewodów od chłodnicy, czy w sumie do pompy wodnej. Szpilki nowe do, do głowicy.
Także kupiłem cały komplet i kupiłem również kolektor wydechowy. No ten, który tam jest oryginalny. Tutaj ma przepaloną dziurę na wylot. Nawet się nie da tego pospawać, bo jest bardzo zjedzony przez korozję. Także będzie nówka. No jak jakościowo wygląda ok. Jeszcze ma mi przyjść tłumik nowy do tego. No i ogólnie jeszcze będzie potrzebnych, potrzebnych parę rzeczy. Ale to się w trakcie będzie dokupywało. No i co jeszcze kupiłem? Takie oto zestawy naprawcze. Dlaczego zdecydowałem się właśnie na zestawy naprawcze firmy T H M? Gdyby to był główny ciągnik i po prostu potrzebowałbym, żeby było to wszystko bezawaryjne, wybrałbym zestawy na przykład Waryńskiego. Natomiast jako że to nie jest główny ciągnik, a te zestawy mają kilka fajnych bajerów, dlatego postanowiłem je właśnie kupić w celu takiego przekonania się, jak to jest, jak to jest z tymi, z tym marketingowym bełkotem, czy to jest e, prawda, czy fałsz, odnośnie tych różnych tutaj e, udogodnień, unowocześnień w tych zestawach. E, także co, to są zestawy z takim czymś S H I M. No zaraz pokażę, co to jest dokładnie. Tutaj mamy tłoki zapakowane. A, pokażę Wam od razu.
Wiecie, tak dokładnie wyglądały pierwsze oryginalne tłoki, które były w tej trzydziestce. Jest po prostu mniejszy otwór, na, znaczy mniejszy dołek na jeden zawór i większy na drugi. W tych wszystkich, które można teraz spotkać w internecie, w sklepach, to są po prostu dwa takie same duże podzawory. Te chyba jako jedyne. Nie spotkałem się, żeby jeszcze jakieś były tak robione w ten sposób, czyli musimy pamiętać, który jest tłok pierwszy, który jest tłok drugi. Odnośnie samych tłoków, już je ważyłem. Pomiędzy tymi tłokami jest tylko gram różnicy. Tutaj jak widać jest selekcja A, selekcja B. Teraz tak. Marketingowcy chwalą się tym, że właśnie pierwszy pierścień ma wstawkę żeliwną, która ma zapobiegać wyklepywaniu się tutaj właśnie tłoka na pierwszym pierścieniu. Tutaj właśnie tą wstawkę widać, bo właśnie chyba głównym problemem tych tłoków wszystkich, które nie mają takiej żeliwnej wstawki, tak jak na przykład te trzy pierścieniowe w trzy osiem pięć, to po prostu zawsze ten pierwszy pierścień tutaj najbardziej się wybija. I teoretycznie ta wstawka ma ten problem niwelować. Także jak wspominałem, pomiędzy właśnie tymi dwoma tłokami jest jeden gram różnicy. E, tutaj są sworznie. E, sworznie też ważyłem i też jest jeden gram różnicy, także myślę, że można to w miarę fajnie e, wyważyć sobie. Tutaj jeszcze są zabezpieczenia sworzni. Także tak to tutaj wygląda. <clears throat> Obejrzymy to później. Teraz druga ciekawostka, jeśli chodzi właśnie o te zestawy firmy T H M, to są pierścienie.
No dobra, tak o zostawimy. To jest oczywiście pierwszy od góry, czyli pokryty chromem. To są te poniżej. Ten właśnie jest trzeci. Ten tutaj ma taki schodek, który ma poprawiać niby zgarnianie oleju. I to jest pierścień olejowy, ten, który jest z góry. Przepraszam tutaj. I ten pierścień olejowy jest chromowany, co powinno znacznie wydłużyć jego trwałość. Przynajmniej tak jest w zestawach na przykład, w zestawach, które powinny być robione według specyfikacji do Ursusa trzysta osiemdziesiąt pięć Turbo, że po prostu mając tam trzy pierścienie na tłoku, pierścień ten właśnie olejowy powinien być chromowany. Niestety właśnie dalej niektóre firmy, w tym Machle, czy tam Male, jak to woli, te pierścienie daje zwykłe. Ale w oryginale były chromowane i właśnie w zestawach Waryjskiego, Kolbenschmidta, chyba i Zetorowskie oryginalne mają te pierścienie chromowane. No i ten pierścień olejowy na dole już jest zwykły, ale jak wcześniej pokazywałem, on wykazywał mniejsze zużycie niż ten pierścień wyżej. Także przetestujemy, zobaczymy, jak to się będzie sprawowało. A jeszcze pokażę tuleję. Właśnie taki mankament, jaki zauważyłem w tych zestawach, jest taki, że selekcja jest bita na powierzchni tulei, która się powinna uszczelniać. Z tym, że to jest bardzo, jakby można powiedzieć, delikatnie wybite, także raczej z tym problemu nie powinno być. A czy będzie? Zobaczymy. Jeżeli się okaże, że uszczelka pod głowicą zostanie przedmuchana, to będzie po prostu reklamowane wówczas. Ale myślę, że takie delikatne tutaj wybicie nie będzie żadnym problemem. No ale zobaczymy, jak to będzie. Co do samej tulei, Do jakości wykonania nie ma się co specjalnie przyczepić. Także to chyba tyle, jeśli chodzi o takie zestawy. Tak jak mówiłem, e, kupiłem te zestawy bardziej w ramach eksperymentu. A jak będą się sprawować, zobaczymy. Chociaż tam opinie były raczej, raczej o tej firmie. Opinie były pozytywne z tego, co sobie zerkałem. Także na dzisiaj tyle. Narazka.